Cześć, po tej stronie Kasahara, zapraszam Was do kolejnego filmu, w którym będę omawiał specjalizację dla postaci na top lane. W tym sezonie trochę się to zmieniło i myślę, że warto zajrzeć, jak je ustawiać, bo nie każdy wie. Mam wiele pytań dotyczących tej kwestii. Tutaj pierwszą stronę przygotowałem dla postaci AD, które chcą mieć jak największy sustain. Tutaj powiem wam, że z tymi masterkami na top lane trzeba po prostu trochę pomyśleć. Nie mogę wam pokazać wszystkich ustawień, ponieważ byłoby akurat ich zbyt dużo na tą pozycję. Na innych pozycjach zaproponowałem wam po kilka ustawień i one będą w miarę uniwersalne. Tylko tutaj trzeba trochę dopasowywać. I wyjaśnię, na czym polega według mnie tutaj różnica, tak? Nauczę was po prostu, jak te masterki układać. Tutaj zacznijmy od tego. Zastanówmy się, czy nasza postać bazuje na AS, czy nie. Jeżeli bazuje na AS i jest to załóżmy Irelia, Aatrox, Jax i tym podobne, wybieramy prędkość ataku. Jeżeli z kolei nie i jest to Darius albo Garen, wybieramy zwiększenie obrażeń z umiejętności. Następnie zastanawiamy się, czy ta postać jest bardzo ofensywna, czy raczej nie i chcemy mieć większy sustain. I wybieramy jedną albo drugą masterkę. Musimy to dostosować do naszego stylu gry. Następnie według mnie na górnej linii jest bardzo ważny lifesteal oraz spellvamp. Tam czasem też się puszuje, czasem bije się dużo w miniony, więc wybieramy tutaj specjalizację wampiryzm i tutaj zwiększenie obrażeń w cele z CC. Obojętnie, czy my te CC nałożymy, czy ktoś inny, na przykład na ganku będziemy mogli łatwiej zabić wroga. Następnie wybieramy zwiększoną regenerację życia, tutaj w następnym drzewku zmniejszenie obrażeń i tutaj jest kolejna kwestia. Zastanawiamy się, czy nasza postać będzie miała dużo HP. Stwierdzamy, tak, gramy takim tankiem, będzie miał 3000 życia. To wybieramy zwiększenie HP. Ale z kolei, jeżeli stwierdzamy, że nasza postać będzie taka bardziej ofensywna, na przykład będzie takim Renektonem, tak? Więc wybieramy tutaj drugą masterkę, bo stwierdzamy, że będziemy budować tą postać ofensywnie i przyda nam się bardziej bonus do leczenia, a nasze HP nie będzie tak ważne, ponieważ będziemy go mieli mniej i nie będzie się tak dobrze skalowało, bo tutaj jest skalowanie procentowe. Następnie wybieramy zredukowanie tutaj cooldownów na czarach przywoływacza. Tutaj ta masterka druga, mam co do niej mieszane uczucia, to jest niby zwiększenie regeneracji życia, tylko ja bym to stosował naprawdę na jakichś takich postaciach, które mogą dostać oklep na linii. Myślę, że celem każdej gry jest zdominować przede wszystkim przeciwnika, szczególnie w tym sezonie, kiedy te gry stały się krótsze i Raczej eksperymentalnie polecałbym dodawać w tą specjalizację. Następnie wybieramy tutaj zmniejszenie. To jest też tutaj kolejny wybór, czy wybieramy tutaj zredukowanie efektów CC na nas, czy też zwiększenie rezistów. Tutaj tych rezistów nie jest aż tak dużo, bo maksymalnie plus 15, nie jest to jakaś duża wartość, szczególnie w późniejszym etapie gry, a we wcześniejszym nie wykorzystamy jej, dlatego że nie będzie wokół nas 5 wrogów do 20 minucie na topie, tak? Chyba że coś się dziwnego zdarzy i wszyscy przyjdą. I tutaj zastanawiamy się znowu nad ostatnią specjalizacją, tak? Czy jesteśmy takim Shenem, tak? I właściwie sustain mamy z czegoś innego, naszego Q na przykład. Czy jesteśmy taką postacią, która by chciała zyskiwać na wymianach i je ciągle prowadzić w kółko? Jeżeli chcemy zyskiwać na wymianach, to tutaj ta specjalizacja będzie fajniejsza, bo co 4 sekundy nasz następny autoatak przeciwnika sprawi, że uleczymy się za 3% HP. Z kolei ta druga specjalizacja jest czasem brania na supportów i sprawia, że redukujemy dodatkowe obrażenia, a także sprawiamy, że tankujemy jakby na kratę jakąś ich część z celu, który jest obok nas. Tutaj przełączę na następną stronę i widzicie, tutaj zastosowałem małe modyfikacje. Mianowicie przełożyłem tutaj specjalizację w ten sposób dla postaci, która posiada właśnie więcej HP, czyli ta strona jest dedykowana do takiego bardziej Shena, tak? Jak omawiałem tę stronę, to tutaj jest jej drugi wariant. To nie jest zupełnie inna strona, tylko on jest załóżmy przygotowany do takiego Shena, a ten jest przygotowany do takiej Irelii, tak? I to się tutaj tym różni. Następna inna strona jest według mnie dla postaci bazujących na AP. Znaczy nie tyle na AP, że to jest załóżmy Lissandra, co na Maokaiu, Cho'Gathie i tego typu postaciach, które mają obrażenia magiczne. Tu chodzi przede wszystkim o obrażenia magiczne, a nie wysokiej ilości AP. Czyli tutaj wybieramy zwiększenie obrażeń z umiejętności, zwiększenie sustainu, tutaj łatwiejsze farmienie, wydłużenie czasu trwania eliksirów i tutaj dalej jedziemy w tanka, czyli wybieramy wszystkie specjalizacje związane z regeneracją HP. Tutaj musimy też się zastanowić, co bardziej nam potrzebne, czy jest redukcja czasu na czarach przywoływacza, czy też zwiększone resisty albo czas trwania efektów CC. Tak jak mówiłem, tutaj taki sam musimy dokonać wybór jak w poprzedniej stronie. I tutaj jest, przejdę do stron, które są poświęcone przede wszystkim indywidualnie bohaterom. Oddzielną stronę tutaj ustawiłem dla Riven, oddzielną dla GP oraz oddzielną dla Rumbla, bo te postacie troszeczkę się od siebie różnią. Zacznijmy od Riven, gdzie musimy zagrać bardziej ofensywnie i te specjalizacje są bardziej ofensywne aniżeli w przypadku wcześniej prezentowanych stron. Więc wybieramy tutaj zwiększenie obrażeń z umiejętności, bo na nich bazujemy. Attack speed dla Riven nie jest potrzebny. Zwiększenie obrażeń, zwiększenie naszego AD, zwiększenie obrażeń za każdego killa, penetracja pancerza oraz tutaj specjalizacja, która nam pomaga w zwiększeniu naszych obrażeń, jeżeli zadajemy autoataki umiejętności, a wiadomo, że Riven jest postacią, która bazuje na tych dwóch rzeczach i wymianie. I tutaj pozostałe 12 punktów pakujemy w drzewko, które zwiększa tutaj nasze możliwości farmienia, wydłuża buffy, tak ciasteczko nie jest aż tak przydatne, bo po co nam mana, oraz tutaj zwiększenie obrażeń w cele z niskim HP oraz małą regenerację przy zabójstwie. Kolejna strona jest dla Gangplanka. Ona mniej więcej wygląda tak samo dla Riven, tylko tutaj pamiętamy o specjalizacji tej, która zwiększa nasze możliwości w przypadku, gdy zadajemy uderzenia krytyczne. Jak wiecie, Gangplank bazuje na nich, więc będziemy się leczyć w takim przypadku więcej z tych uderzeń krytycznych oraz zyskamy attack speed. Wiadomo, że Gangplank nie do końca jak AD carry polega na tym, żeby bić przeciwnika z autoataków, jednak to czasem może się zdarzyć i wtedy będzie to niezwykle przydatne. W drugim drzewku nie ma zaskoczeń, standardowo jak na innych stronach. Ostatnia strona, którą Wam prezentuję na top lane, jest przeznaczona dla Rumbla. Może być również używana na Lissandrze i tym podobnych postaciach, które są AP, bardziej ofensywne na top lane. To jest taka strona, którą prezentowałem już Wam na midzie, tak? Zwiększenie obrażeń, z umiejętności zwiększenie obrażeń. Tutaj zwiększenie lifestealu i spell vampu. Tutaj należy się zastanowić, czy to jest taka postać jak Rumble, tak, która ciągle może spamować umiejętnościami. Więc będziemy tutaj się trochę z tego leczyć. Jeżeli to jest akurat Lissandra, tak, no to być może ta druga masterka będzie dla niej lepsza, bo i tak dużo się nie uleczymy, bo mamy zasoby many, które są ograniczone. Następnie tutaj wybieramy zwiększenie obrażeń w cele z CC, bo zbudujemy szybko Reda i mamy nasze E na przykład na Rumblu, więc to jest przydatne. Penetrację magiczną i tutaj masterkę, która dla Rumbla jest idealna, czyli taki mini ignite, podpalenie na własnych umiejętnościach, które używamy. I tutaj znowu standardowo, czyli zwiększenie obrażeń, wydłużenie czasu buffów oraz łatwiejsze farmienie. To by było na tyle, jeżeli chodzi o specjalizację na top lane. Jeżeli interesują Was inne pozycje, inni bohaterowie, zajrzyjcie na tą playlistę, którą oglądacie, a także zajrzyjcie do linku, który jest tutaj pod filmem. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapę w górę oraz suba na kanale. Do zobaczenia w kolejnych nagraniach.